Cześć wszystkim! Dziś pokażę Wam, jak zrobić głowę Drakuli, więc potrzebujemy błękitny, czerwony, czarny, biały oraz zielony. Z narzędzi coś do wałkowania, ja używam grubego markera oraz na przykład wykałaczkę albo jakieś takie narzędzie z płaską końcówką. To zależy od Was, czym Wam się lepiej pracuje. I nożyk do ucinania. Więc najpierw tworzymy kulkę z błękitnego, to będzie podstawa, i rozpłaszczamy ją. Najpierw palcem, a potem możemy to jeszcze zwałkować, żeby było bardziej gładkie. Jeśli macie na przykład foremkę do ciastek, taką małą, z której można robić kółeczka, to też może Wam się przydać i nie musicie wtedy robić tej kulki i rozpłaszczać. Następnie bierzemy kolejny kawałek błękitnego, urywamy dwie takie same części i najpierw robimy kulkę. Właściwie wszystko zaczynamy od kulki, to łatwiej potem wykształcić. I tworzymy mniej więcej taki kształt. Rozpłaszczamy. Również możemy posłużyć się czymś do wałkowania. I doczepiamy do tej części. To będą takie uszy. Teraz zrobimy włosy, więc potrzebujemy kawałek czarnego. Formujemy taki kształt okrągły. Najpierw rozpłaszczamy palcami. Powinno być to mniej więcej takiej długości, jak będzie średnica głowy. Więc możemy jeszcze rozwałkować. Bierzemy nożyk i ucinamy tą końcówkę, żeby była równa. Teraz wezmę zakrętkę od flamastra. Ważne, żeby była okrągła, więc to może być na przykład od długopisu. I ucinam i z drugiej strony. Wychodzi mniej więcej coś takiego. I teraz to umieszczam na górze. I oczywiście mogę to poprawić teraz palcami. Czy to jakimś nożykiem, czy wykałaczką robię takie nacięcia.
To wygląda mniej więcej tak. Teraz biorę kawałek białego, dzielę go na dwie części, robię dwie kulki, to będą oczy. Następnie biorę zielony, robię dwie kulki, mniejsze od tych białych, mniej więcej takie, rozpłaszczam i umieszczam na białej części. I biorę odrobinę czarnego. Robię naprawdę bardzo małe kulki, takie, i umieszczam w kącie po prawej stronie zielonej części. Teraz biorę coś do nacinania i robię tutaj jedną kreskę i drugą. Będą brwi. Biorę kawałek błękitnego, robię małą kulkę i to będzie nosek. Zużyję tego narzędzia okrągłego i zrobię usta, ale możecie też zrobić to zwykłym nożykiem czy wykałaczką. Teraz biorę odrobinę białego i tworzę kły. To jest podstawa Drakuli. Więc taki trójkątny kształt. Rozpłaszczam odrobinę w palcach, w kąciku. Teraz z czerwonego zrobimy już ostatni element, smużkę. Ja kształtuję to w ten sposób. Najpierw taki jakby prostokąt, a później oddzielamy tę środkową część. Robię nacięcia pod kątem. Robię jeszcze kulkę z czerwonego. Mogę ją odrobinę rozpłaszczyć i umieszczam na środku.
Dołączam do Drakuli. Więc to już wszystko. Dracula jest gotowy. Jeśli uważacie, że na przykład uszy są za duże, możecie zrobić mniejsze, ale ja zrobiłam takie duże, żeby były trochę takie prześmiewcze, zabawne. Więc dlatego są duże. Czekajcie na następne filmiki, które, mam nadzieję, pojawią się niebawem. Trzymajcie się ciepło, bo już zima na powoli nadchodzi. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.